Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dziś chciałam przedstawić Wam dość znaną sprawę i jednocześnie będzie to jedno z najbardziej tajemniczych zaginięć ostatnich lat. Często mówi się, że ktoś jakby rozpłynął się w powietrzu, jednak to określenie jest wyjątkowo trafne w przypadku Corey'ego McKeague'a. I jeśli chcielibyście poznać szczegóły jego sprawy, to zapraszam Was do oglądania. Corey urodził się w środkowej Szkocji we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jako drugi z trzech synów swoich rodziców. Dorastał w mieście Cupar. W dwa tysiące pierwszym roku, gdy miał dziewięć lat, jego rodzice się rozwiedli i przeprowadził się do Dunfermline w Szkocji wraz z matką i braćmi, Darrochem i McKayem. Dorastając, chłopak miał bardzo dobre relacje ze swoją mamą i rodzeństwem. Bliscy opisywali go jako wyjątkowo empatycznego. Zawsze wyciągał pomocną dłoń do osób w potrzebie. Nie sprawiał też problemów wychowawczych ani w domu, ani w szkole. Był lubiany przez rówieśników i z łatwością zawierał nowe znajomości. Lubił także się uczyć i był wyjątkowo ambitny. Początkowo szkolił się na fryzjera, jednak zrezygnował z tego kierunku i planował zostać nauczycielem wychowania fizycznego. W wieku dwudziestu lat zmienił jednak swoją wizję na przyszłość i wstąpił do wojska. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Corey wstąpił do pułku Sił Lotniczych Wielkiej Brytanii, czyli do Royal Air Force, i po szkoleniu w bazie został oddelegowany do drugiego Dywizjonu Królewskiego Pułku Sił Powietrznych, stacjonującego w miejscowości Honington. Był starszym strzelcem i lotnikiem w eskadrze. W życiu prywatnym chłopaka również wszystko układało się po jego myśli. Od początku dwa tysiące szesnastego roku spotykał się z dwudziestoletnią April Oliver, którą poznał na portalu randkowym i od niedawna miał psa, którego uwielbiał. W nocy, w piątek dwudziestego trzeciego września dwa tysiące szesnastego roku, McKeague postanowił udać się z kilkoma swoimi znajomymi z armii do pobliskiego miasta Bury Saint Edmunds, które znajdowało się niedaleko bazy. Planowali pójść do kilku barów i klubów. Corey pojechał na miejsce swoim samochodem i około dwudziestej drugiej zaparkował w centrum miasta. Między dziesiątą a jedenastą wieczorem rozmawiał przez telefon ze swoim bratem i omawiali między innymi plany na weekend. Następnie chłopak dołączył do swoich kolegów i około dwudziestej trzeciej trzydzieści poszli do baru Wetherspoon.
Corey wydawał się bardzo zadowolony, śmiał się i witał ze wszystkimi. Znajomi nie zauważyli nic nietypowego w jego zachowaniu. Godzinę później, około wpół do pierwszej, poszli do klubu Flex na Saint Andrew Street. Wtedy dwudziestotrzylatek był już wyraźnie pod wpływem alkoholu. Jakiś czas później Corey oddzielił się od kolegów, ponieważ został wyproszony z klubu, a powodem był jego stan. Chłopak był już zbyt pijany. Nie sprawiał jednak żadnych problemów, wyszedł spokojnie i nie stawiał oporu. Przed klubem rozmawiał nawet jeszcze przez chwilę z ochroniarzem. Choć był pijany, to nikt nie martwił się o jego bezpieczeństwo i nie sądził, że może dojść do jakiegokolwiek nieszczęścia. Dwudziestotrzylatek był w stanie stać o własnych siłach i rozmawiać z ludźmi. Znajomi chłopaka zdecydowali się zostać w lokalu. Corey po opuszczeniu klubu został kilkukrotnie zarejestrowany przez miejskie kamery monitoringu, a także widziany przez licznych świadków. Wiadomo, że początkowo udał się do swojej ulubionej pizzerii Mamma Mia. Opuścił tę restaurację około pierwszej dwadzieścia. Miał ze sobą burgera, kebaba i porcję frytek. Osoby, które spotkały go w tamtym czasie, twierdziły, że był w bardzo dobrym nastroju. Następnie kamery monitoringu zarejestrowały, jak Corey, mając ze sobą jedzenie na wynos, śpi na schodach przed jednym ze sklepów. Obudził się około trzeciej w nocy i odpisał na wiadomość od kolegi oraz sam wysłał M M S a. Miał to być ostatni raz, kiedy chłopak skorzystał z telefonu. O godzinie trzeciej dwadzieścia pięć dwudziestego czwartego września kamera uchwyciła go wchodzącego w ślepą uliczkę na Brentgovel Street. Większość budynków w tym miejscu to sklepy, a obszar służył głównie jako punkt dostaw i znajdowały się tam jedynie sklepowe kontenery na odpady. Wiadomo, że Coriemu nie udało się w żaden sposób przedostać przez któryś z budynków na drugą stronę, ponieważ nie zarejestrowała go żadna ze sklepowych kamer. Jedyną drogą, którą mógł stamtąd wyjść, była dokładnie ta sama, którą wszedł w uliczkę. Gdy do poniedziałku dwudziestego szóstego września dwa tysiące szesnastego roku Corey nie pojawił się w swojej bazie wojskowej, postanowiono zgłosić jego zaginięcie na policję. Zgłoszenie spłynęło na lokalny posterunek około ósmej rano. Pracownicy jednostki byli bardzo wyczuleni na takie niezapowiedziane i nieuzasadnione nieobecności swoich żołnierzy, ponieważ dwa miesiące wcześniej, w lipcu, doszło do próby uprowadzenia jednego z nich. Policja zaczęła od ustalenia ostatnich kroków dwudziestotrzylatka przed jego zniknięciem. Początkowo zakładano, że mógł wyjechać z miasta albo zgubić się po drodze do jednostki wojskowej, jednak po sprawdzeniu nagrań z kamer monitoringu okazało się, że ostatni raz był widziany, gdy wchodził w tamten zaułek.
Nie było wiadomo, w jaki sposób mógł wydostać się z niego niezauważony przez żadnego świadka ani kamerę, dlatego zakładano, że to właśnie tam, w tamtej ślepej uliczce musiało dojść do jakiegoś tragicznego incydentu. Jednak po sprawdzeniu tamtego miejsca okazało się, że nie było tam żadnych niepokojących śladów mogących wskazywać na atak czy wypadek. Corey jakby rozpłynął się w powietrzu. Od tamtego czasu nie kontaktował się z rodziną, nie używał swojego telefonu ani karty płatniczej. Rozpoczęto więc poszukiwania, w których uczestniczyli jego koledzy z jednostki, bliscy oraz wolontariusze, a policjanci monitorowali teren z helikopterami. W całym mieście rozwieszono także plakaty z wizerunkiem Corey'ego oraz informacją o poszukiwaniach. Dwudziestotrzylatek miał krótkie, brązowe włosy i niebieskie oczy. W chwili zaginięcia miał na sobie jasno-różową koszulę, białe dżinsy i brązowe buty. Policja opublikowała w prasie informację o zaginięciu wraz z kadrami z nagrań z monitoringu ulicznego i apelem do potencjalnych świadków mogących dysponować pomocnymi informacjami. Ale niestety ostatecznie nie zgłosił się nikt, kto widział chłopaka tamtego ranka lub w kolejnych dniach. Po pewnym czasie odkryto, że około czwartej dwadzieścia w noc zaginięcia Corey'ego kamery monitoringu zarejestrowały młodego chłopaka na tyłach jednej z lokalnych fabryk. Rodzina zaginionego miała nadzieję, że to Corey, jednak ostatecznie policji udało się ustalić tożsamość tego chłopaka i to niestety nie był poszukiwany. Kamery, które zarejestrowały ostatnie ruchy Corey'ego, zarejestrowały również trzydzieści dziewięć innych osób, które między trzecią a piątą rano poruszały się w tej samej okolicy. Na początku nie udało się jednak ustalić tożsamości aż dwudziestu trzech z tych trzydziestu dziewięciu osób. Dlatego podczas bożonarodzeniowego jarmarku policja rozstawiła stanowisko, na którym umieściła zdjęcia tych osób i poprosiła mieszkańców o pomoc w ustaleniu ich nazwisk. I dzięki temu udało się ustalić nazwiska aż trzynastu z nich. Niestety, żadna z tych osób nie była w stanie dostarczyć żadnych pomocnych informacji w śledztwie. Te osoby faktycznie poruszały się w tej okolicy chodnikami, czyli po tej samej trasie co Corey, jednak żadna z nich nie wchodziła w ten zaułek. Policja była w stanie prześledzić sygnał z telefonu komórkowego Corey'ego. Przemieszczał się z Bury Saint Edmunds do obszaru Barton Mills w Suffolk. W ciągu dwudziestu ośmiu minut telefon przebył drogę około dziewiętnastu kilometrów i było jasne, że pieszo Corey nie dałby rady pokonać takiego dystansu w tak krótkim czasie. Trasa, którą telefon mężczyzny dotarł do strefy Barton Mills, jest zgodna z drogą, którą pokonuje śmieciarka. Policja przeszukiwała samochód, który tego dnia wywoził odpady, ale nie znalazła w nim ani komórki Corey'ego, ani innego śladu samego chłopaka. Aparat przestał przesyłać sygnał około ósmej rano dwudziestego czwartego września.
Corey wydawał się rozpłynąć w powietrzu zaraz po wejściu w ślepą uliczkę. Jego samochód cały czas stał zaparkowany tam, gdzie dwudziestotrzylatek zostawił go poprzedniego dnia około dwudziestej trzeciej. W późniejszym czasie wyszło na jaw, że zaginiony od lat miał poważne problemy z zachowaniem umiaru w spożywaniu alkoholu. Jeden z jego bliskich przyjaciół wspomniał, że Corey raz wypił przy nim butelkę wina w siedemnaście sekund. Problemy zaczęły się po tym, jak mając piętnaście lat znalazł ciało swojego przyjaciela na torach kolejowych. Ojciec Corey'ego, Martin McKeague, pokłócił się nawet z synem o kwestię picia alkoholu na krótko przed zniknięciem dwudziestotrzylatka. Jego bliscy wątpili w to, że chłopak mógł odebrać sobie życie. Przyznali, że przez pewien czas brał leki na depresję i nigdy nie pogodził się z rozwodem rodziców oraz tragiczną śmiercią przyjaciela. Jednak w dwa tysiące piętnastym roku wszystko było już w porządku i nic nie wskazywało na to, żeby zmagał się z problemami psychicznymi. Najbliżsi odrzucali teorię mówiącą o samobójstwie albo dobrowolnej ucieczce. Ich zdaniem Corey nie miał powodu, żeby to robić. Tak jak wspomniałam na początku, w ostatnim czasie jego życie układało się wręcz idealnie po jego myśli. Miał pracę, którą lubił, dziewczynę oraz psa, dlatego nie było powodu, dla którego miałby chcieć to wszystko porzucić. Rodzice nie wierzyli również, że syn mógł wdać się tej nocy w bójkę. Twierdzili, że gdy wychodził wieczorami, zdarzało mu się gubić telefon, portfel albo drogę do domu, ale nigdy, nawet pod wpływem alkoholu, nie bywał agresywny. Wszystko wskazywało więc na to, że został napadnięty lub porwany. Policja sprawdzała te teorie, ale nie udało im się znaleźć dowodów na potwierdzenie żadnej z nich. Sprawdzano również tę sugerującą, że chłopak mógł zginąć pod kołami samochodu i po prostu nie zostać zidentyfikowany. Sprawdzono więc raporty na temat wszystkich wypadków w okolicy i nawet przesłuchano osoby, które tej nocy zostały zatrzymane podczas próby podpalenia samochodu, ale nie znaleziono powiązań między tymi incydentami. W trakcie śledztwa wyszło na jaw, że Corey był także aktywny na stronach dla swingersów. Mianem swingersów określa się ludzi, którzy żyją w stałych związkach, ale za obustronną zgodą wymieniają się partnerami wśród swoich znajomych lub z zupełnie obcymi osobami. I tu również ostatecznie nie znaleziono powiązań z zaginięciem. W pobliżu śmietników, gdzie ostatni raz widziano zaginionego, znaleziono także nóż. Policji udało się namierzyć właściciela, który chętnie współpracował ze śledczymi i badanie wykluczyło, żeby ten nóż był narzędziem zbrodni w tej czy jakiejkolwiek innej sprawie. Dodatkowo znalazł się tam już po zaginięciu Corey'ego, ponieważ gdy po raz pierwszy przeszukiwano te okolice, noża jeszcze tam nie było.
Śledztwo stanęło w miejscu. Nie zgłosili się żadni świadkowie, a śledczym skończyły się pomysły, gdzie jeszcze szukać chłopaka. Przez miesiąc od zaginięcia uliczka, w której ostatni raz był widziany, była wyłączona z użytku i policja wielokrotnie ją przeszukiwała, mając nadzieję na znalezienie śladu lub wskazówki, ale niestety bezskutecznie. Bliscy zaginionego, mimo starań policji, byli sfrustrowani niepowodzeniami i brakiem odpowiedzi na najważniejsze pytania. Uważali, że śledczy nie robią wystarczająco dużo i rozważali zatrudnienie prywatnego detektywa. W tym czasie anonimowi biznesmeni zaoferowali pięćdziesiąt tysięcy funtów dla osoby, która dostarczy informacje, które doprowadzą do rozwiązania tej sprawy. A matka Corriego założyła stronę na Facebooku o nazwie Find Corrie. W grudniu dwa tysiące szesnastego roku policjanci i wolontariusze przeszukujący odpady składowane na wysypisku trafili na fragmenty telefonu zaginionego. Aparat był jednak bardzo zniszczony i nie było w nim ani karty SIM, ani żadnych elektronicznych elementów, dlatego odzyskanie danych okazało się niemożliwe. Funkcjonariusze z Suffolk i Norfolk spędzili sto trzydzieści siedem dni na poszukiwaniu ciała na wysypisku i przeszukali ponad siedem tysięcy ton śmieci. Nie udało się jednak znaleźć żadnych szczątków. Dużym utrudnieniem poszukiwań był fakt, że śmieciarki tamtej firmy po zabraniu odpadów miażdżyły je i zbijały w kostki. Cały odbiór i opróżnienie kontenerów zachodziło automatycznie i nie było człowieka, który kontrolowałby odbierane odpady i mógł zauważyć coś odbiegającego od normy. Policja sprawdziła dokładnie wszystkie śmieciarki, które tamtego ranka odbierały śmieci w okolicy. Firma Bifa, zajmująca się wywozem i utylizacją odpadów, początkowo poinformowała, że waga kontenera, który został wywieziony około siódmej rano, wynosiła trzydzieści sześć kilogramów, co sugerowało, że w śmietniku nie mógł znajdować się człowiek. Później jednak okazało się, że faktycznie zarejestrowano, że śmieci ważyły sto szesnaście kilogramów, co już nie pozwalało na jednoznaczne wykluczenie tej teorii. siódmego marca dwa tysiące siedemnastego roku policja przekazała, że prowadzone są rozmowy z mężczyzną, który dokonał błędnych obliczeń i odnotował za niską masę odpadów. Udało się ustalić, że ten człowiek nie miał nic wspólnego ze zniknięciem dwudziestotrzylatka. Nie próbował niczego tuszować, a po prostu pomylił się i wpisał błędną liczbę przez roztargnienie. Został ostatecznie wykluczony z kręgu podejrzanych.
Martin Thompson, kierowca śmieciarki, która tamtej nocy zajmowała się wywozem śmieci z okolicy, w której zaginął chłopak, powiedział policji, że widział tamtego dnia na chodniku mężczyznę, który miał około osiemnastu do dwudziestu lat. Podczas późniejszych zeznań dodał, że ten człowiek miał blond lub jasnobrązowe włosy, wygolone na bokach, a na sobie różową koszulę z długim rękawem. Policja uznała, że Thompson prawdopodobnie podkolorował swoje zeznania po tym, jak przeczytał opis wyglądu Corriego w prasie. A jedynym mężczyzną, jakiego tam wtedy widział, był młody człowiek w granatowej bluzie, idący chodnikiem w czasie wywozu odpadów, którego zarejestrowały kamery ulicznego monitoringu. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku dwudziestojednoletnia April Oliver, z którą Corrie spotykał się w czasie swojego zaginięcia, wyjawiła, że jest w ciąży, a ojcem jest zaginiony. Ani ona, ani Corrie nie wiedzieli wcześniej o dziecku i spotykali się od zaledwie pięciu miesięcy. April była na wakacjach w Stanach Zjednoczonych, gdy jej ukochany zaginął i natychmiast wróciła do Wielkiej Brytanii, żeby uczestniczyć w poszukiwaniach. W czasie trwania ciąży kilkukrotnie trafiała do szpitala z dolegliwościami spowodowanymi przez nadmierny stres, których powodem oczywiście było zaginięcie Corriego. Ostatecznie jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku dwudziestojednolatka urodziła córeczkę, której dała na imię Ellie Louise Corrie Oliver. Nadała jej drugie imię po ojcu. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku, czyli dwa lata po zaginięciu mężczyzny, policja w Suffolk wydała oficjalne oświadczenie, w którym stwierdziła, że ciało mężczyzny znajduje się na wysypisku śmieci i po prostu nie udało się go odnaleźć. Martin McKeague, ojciec zaginionego, za pomocą mediów społecznościowych przekazał, że wierzy w tę wersję wydarzeń, że jego zdaniem syn nie żyje, a jego ciało znajduje się gdzieś w systemie utylizacji odpadów w Suffolk, a jego szczątki są nie do odzyskania. Z zeznań przyjaciół i rodziny wynikało, że Corrie już podczas wcześniejszych wyjść na miasto, gdy zdarzało mu się spożyć spore ilości alkoholu, zasypiał na przykład przed drzwiami, na klatkach schodowych, a nawet w kontenerach na makulaturę. Miał bardzo mocny sen, gdy był pijany i ciężko było go dobudzić. Bliscy początkowo byli pewni, że tamtego ranka zamiast zasnąć w śmietniku, dwudziestotrzylatek z pewnością poszedłby do swojego zaparkowanego nie tak daleko samochodu, ale później zaczęli mieć wątpliwości, ponieważ zaśnięcie w kontenerze było dosłownie jedynym logicznym wytłumaczeniem tego nagłego zniknięcia ze ślepej uliczki. Jak podało B B C, rodzina McKeague postanowiła wyprawić Corriemu symboliczny pochówek. A we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, w trzecią rocznicę zaginięcia syna, matka Corriego powiedziała prasie, że pogodziła się z tym, że jej dziecko najprawdopodobniej straciło życie właśnie tamtego dnia.
Śledztwo policyjne w tej sprawie zostało już oficjalnie zamknięte. Na początku sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w bazie wojskowej, w której stacjonował Corrie, odbyło się nabożeństwo na jego cześć. Uczestnicy uroczystości mieli na sobie żółte, niebieskie i zielone ubrania, ponieważ rodzina prosiła, by na tę okazję zrezygnowali z żałobnej czerni. I to jest już koniec tej bardzo tajemniczej i tragicznej sprawy. Do dziś nie udało się odnaleźć szczątków Corriego, choć zdaniem większości osób można uznać, że jego los jest już znany. Bliscy pogodzili się z tym, że nigdy nie uzyskają odpowiedzi na to najbardziej nurtujące pytanie. Jeśli słyszeliście wcześniej o tej sprawie i są jakieś aspekty, o których tutaj nie wspomniałam, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Możecie też jak zwykle pisać tam swoje przemyślenia po wysłuchaniu tego materiału oraz propozycje tematów do kolejnych odcinków z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!